U! Papa. Dobra, jesteście gotowi wejść do tego challenge'u ze mną i czy jesteście gotowi na tą piękną muzyczkę w tej grze? No items challenge. To jest to. Tego właśnie mi brakowało, kurwa. Od razu walę w siebie. Od razu walę w siebie i zobaczcie teraz, jak się wygrywa grę bez itemów. Patrzcie. To był tylko taki pokaz, yy, jak, jak tego nie robić ogólnie. trzy na cztery. Ta, dwa ziko, no, przez trzy miesiące. Dobra. No teraz to musi być ta fejkowa, nie? <laughs> Nie no, to jest kurwa chore. Ja, ale ja, ja, ja czuję, że my dzisiaj tego nie zrobimy. Nie ma szans, że dzisiaj to wyjdzie. Ja dzisiaj mam taki dzień, kurwa, że nie ma szans. Ostatnio było szczęście. Dobra, biorę, biorę łatwy tryb, biorę łatwy tryb. Jedna prawdziwa, dwie fejkowe. <laughs> No, z twoim Rafaelo to bym z wózka się spierdolił, kurwa, jakiegoś widłowego czy coś, kurwa. To bym nawet tu nie wszedł, bo bym tam się spierdolił na sam dół. Dwie fejkowe były, nie? Dobra. Dobra, ta gra jest przecież rozjebana. Ale druga runda. Trzy prawdziwe, dwie fejkowe. Dobra, walę teraz w niego. No, Beeline, powiem ci, dużo szczęścia mi dałeś. Taka C i tak do niczego się nie przydaje, ale wygrywasz siano. Yy, I zrobiłem double or nothing i wygrałem znowu z nim. I później jeszcze jakiś tam raz jeszcze wygrałem, no ale to jest jakby losowe, nie? No z tymi itemkami jakby to jest spoko się gra, ale... Nie no, jebać to! On musi chyba sam siebie zajebać, żeby to miało jakiś sens, nie? Ale ten łatwy tryb jest zjebany. Normalnie to nie powinno tak być. No ale chuj tam, no. Jak już tak się zaczęło, to... Trzy prawdziwe, dwie fejkowe. Trzy prawdziwe, dwie fejkowe. Dealer. No kurwa mać, no.
Dziwny jest ten łatwy tryb. To trzy rundy są, nie? Jak coś, trzeba trzy rundy wygrać. Ale dobra, teraz będą itemki. To z, z itemkami już nie używamy itemów. No znowu pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Dobra, teraz musi się udać. Nie wierzę w to, że teraz się to nie uda, nie? Jest, kurwa. No bo, no bo taki sobie challenge ustawiłem, bo ostatnio z, z itemkami już wygrałem. Yy, ostatnio już z itemkami wygrałem i chcę bez żadnych itemów go rozjebać. Żeby on normalnie mógł używać tych itemów, a ja nie. I żeby i tak go rozjebać. Dwa na dwa. No dobra, dwa na dwa. Dobra, teraz w niego walnę tą. Kurwa. No, on teraz będzie itemów używał. Lupa, jak coś, widzowie, jak nie wiecie, lupą sprawdzasz, jaki jest teraz nabój. Piwkiem pomijasz ten nabój, czyli był pustak, a szlugiem odnawiasz sobie życie. Kurwa. Już, już, już włączam, już włączam. No i kurwa mnie zajebał. Trzy prawdziwe, dwie fejkowe. No to jest, to statystycznie jest większa szansa, że teraz będzie ta dobra, yy, pełna, pełny nabój. To strzelam w niego. No i, o, dobra, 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 dobra. A on ma szlugi, ej, dobra, ale to... Ja nie wiem, jak to wygrać bez itemów, jak on ciągle może się healować tak naprawdę, jak ma szlugi. No to teraz jest yy, dwa dwa chyba. No i chuj. Nie, no to jest, to jest, to jest nie do zrobienia. Kurwa, no i chuj, koniec. Znaczy no, w normalnym trybie to by był koniec. A nie, bo się skończyły już kule, nie? <laughs> Ale trzy na trzy. Dobra. Dobrze, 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 jest dobrze. Coś robią to, że yy, pomija jakby moją turę i on ma dwa, dwa strzały, nie? O kurwa mać. Ale fart w ogóle, nie? Ale jeszcze jeden. Z jednym życiem, kurwa. Ja pierdolę! Ale fart, kurwa, ale fart. To były, to były ostatnie już fejkowe te. No i dobrze, zabieramy mu jeszcze jedno życie.
I on dalej nie ma szlugów. Dobra, dwa do jednego, ty. Kurwa. Pa, on, tam była... Ej, o kurwa, ty, ja myślałem, że tam była jeszcze jedna pełna i myślałem, że się zajebie. No była jeszcze jedna pełna. Znowu pięćdziesiąt pięćdziesiąt, no. No dobra, mam pełne życia, także ryzykuję. Walę od razu w siebie. Zajebiście. Dobrze, dobrze. No już jesteśmy na prowadzeniu na razie, tak? On y, nie ma szlugów, nie ma jak się schilować. A Golden Pineapple. Taki. Nie widziałem, jakie były te... Jakie były, kurwa, y, naboje. On dalej nie ma szlugów. On dalej się nie schiluje. Trzy, dobra, ryzykuję w niego, ryzykuję w niego, bo ja mam dalej full życie. Jest! Kurwo! On dalej nie ma szlugów, dalej nie ma szlugów. A nie. Ej, <laughs> to się dzieje. Goofy, kurwa. Już myślałem, że się zajebie, nie? cztery do jednego jest, kurwa. Trzy prawdziwe, dwie fejkowe, trzy prawdziwe, dwie fejkowe. To on dalej szlugów nie ma. Kurwa, teraz decyzja, ty. Bo jak walnę w niego, on ma jeszcze podwójny damage. No, bez... No dobra, chuj, i tak ma jedno życie. O, no i zajebiście. Kurwa, trzecia runda, trzecia runda. Chuj. Chuj bym się wkurwił, nie? <laughs> Gówno, gówno itemy. You know the drill.
Kto tu kurwisko najbardziej naszpącił? Oczywiście Pietruszka. Pietruszka pierdolony.
Pietruszka pierdolony. No. Eee... Było więcej fejkowych, walę w siebie. Jest, kurwa. No i teraz w niego. Kurwa mać. Pierdolony. Ile tu jest? cztery na cztery? cztery na cztery były. Muszę mu zabrać życie, bo on kurwa ma tyle itemów, że... No i chuj. Koniec. Mega debil. Mega debil. Nie, na kiku nie ma. Na kiku się odpalę później, jak będę grał w koda. Z Mareczkiem. Gdzieś po dwudziestej drugiej. Dobra, walę w niego.
Kurwa! No, on szlugi ma. Ej, to jest fuj w ogóle ciężkie Janson do zrobienia. Bez itemów, nie? A ja ciągle? Ja ciągle zapominam, jakie, jakie są naboje. No, kurwa mać. A jeszcze podwójny damage mi wykurwił, nie? No i chuj. Dwie paczki szlugów dostał. Ale on ma dwie paczki szlugów, pełne życie. No i chuj, G G. To ty masz delay. Ja mam zero zero sekund delay ustawionego. Dam chyba z dwie, no. Kurwa, to już jest, to już trzeba od nowa zaczynać, bo to on, to już jest nie do wygrania. Co wpierdalam? Gumę. Gum. <laughs> Ja pierdolę, nie. No i papa. No, papa, kurwa. U! Ej, nie było tego! Nie było tego! Ej, co jest? Secret ending, ty! Co jest? Co to jest, kurwa? <laughs> Wszystko po to, wszystko to po to, żeby powiedzieć mi, że jestem, kurwa, słaby i że po prostu umarłem, nie? Wszystko po to, wszystko <laughs> ja... Ja pierdolę, nie?